Paweł Konaszewicz, porucznik. Facet z tradycjami wojskowymi, ojciec generał. Właściwie cała jego rodzina jest związana z wojskiem, siostra także. Więc trochę tak po warunkach moich, bo identycznie jest w mojej rodzinie, że rzeczywiście mam dosyć spore tradycje wojskowe. Mój tato jest pułkownikiem, moja siostra jest podporucznikiem, <laughs> więc tak troszeczkę zbliżona sytuacja. Cześć, tato. Przyjechałem się pożegnać.
Zadzwoń, jak tylko wylądujesz.
Dobrze.
Agnieszka już dojeżdża, miała jakąś naradę w ministerstwie.
Siostrzyczka robi karierę.
No, pozazdrościła ci wojska. Zaraz będzie obiad.
Dobrze. Myśmy starali się z Maćkiem Dejczerem po prostu przeprowadzić pewną drogę tego faceta, to znaczy, żeby od takiego młodego oficera po szkole oficerskiej, który dostaje się na misję. Wszyscy myślą, że poprzez protekcję swojego ojca, czyli jest tak zwanym plecakiem.
Poruczniku?
Nazywam się podporucznik Paweł Konaszewicz. Jestem waszym nowym dowódcą. Chciałbym, żeby ten pluton był najlepszy w brygadzie. Jesteście najlepsi, ale jeszcze o tym nie wiecie. Dostaje pluton, z którym jedzie na misję, który stracił swojego dowódcę. I to jest tak, że jedzie z facetami, którzy już byli na paru misjach, którzy mu nie ufają. Więc nie dość, że musi nimi dowodzić, to jeszcze musi się od nich uczyć tak naprawdę.
Wodzu, jest pan tam? Wodzu!
Możesz zatrzymać ich do kontroli?
To kontrola. Tak jest, co mam z nimi zrobić? Mam ich gonić?
Dobra, zatrzymaj ich. Jest to bohater, który stara się być dobrym dowódcą i też na pewno w pewien sposób stara się sprawdzić samego siebie w sytuacjach, w których nigdy nie był postawiony.
Wyprodukowany przez Canal Plus nowy serial Misja Afganistan. Pierwsze dwa odcinki w niedzielę 14 października od 22.